Cześć, zaczynamy drugi odcinek z serii tigowej. Dzięki za pozytywne, pozytywny odbiór tego pierwszego odcinka, takiego bardziej teoretycznego. Nie, wykorzyst- nie, wyko- nie wyczerpaliśmy całości tematu, ale to, to za chwilę, bo to będzie też częściowo wchodziło w, w praktyce i to, to więcej będzie można zobaczyć. Co dzisiaj będzie? Dzisiaj będziemy sobie spawać. Ja mam przygotowaną, to jest rura czwórka, oczywiście ona w środku nie jest wyczyszczona, będzie wyczyszczona po tym, jak ją rozetnę. Eee, rura, poprawialiście mnie. Profil zamknięty, kwadratowy, osiemdziesiątka ze ścianką czwórką. Dobra, jest strasznie gorąco, więc mam nadzieję, że uda się zrobić krótki odcinek. Eee, a ze względu na to, żeby nam nic nie przeszkadzało, no to brama jest zamknięta. Co robimy? Oczywiście spawamy torosem. Na uchwycie standardowym dysza jest siódemka. Elektroda będzie dwa cztery złota. Pokażę Wam, jak ostrzyć elektrodę. Do nierdzewki i do yy, stali czarnej ostrzymy w jeden sposób, do aluminium ostrzymy troszeczkę inaczej. Dlatego, że tam później wychodzi upalanie elektrody, to troszeczkę się zmienia. Rękę sobie zmienię. I e, przez to też e, samym naostrzeniem elektrody cieknie aż po mnie. E, samym naostrzeniem elektrody również e, mamy wpływ na wtopienie. Jeżeli będziemy mieli bardziej e, ostrą elektrodę, ten, to jeziorko będzie mm, mniejsze. Jeżeli będziemy mieli mm, bardziej, powiedzmy, pod tak większym, większym kątem naostrzoną elektrodę, jeziorko będziemy mieli szersze. Później dochodzi jeszcze dysza i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, ale do tego dojdziemy. E, więc tak, z racji, że mamy czwórkę ściankę, będziemy gdzieś tam spawać pewnie na jakichś stu dwudziestu amperach. I tradycyjnie zrobimy to tak, jak był zamiar, czyli będziemy porównywać trzy metody. Będziemy porównywać T I G a, będziemy porównywać ee, półautomat, ale tego już nie będę nagrywał. Oczywiście też będę spawał torosem wszystko e, i pokażę Wam na końcu filmu takie trzy próbki, jak to wyszło. Dobra, przystępujemy do tego, żeby zazbroić nasz uchwyt i e, naostrzyć elektrodę i zaraz to pokazuję, co i jak robimy.
Dobra, w przypadku ostrzenia elektrody, ja mam już tą naostrzoną, bo były małe problemy techniczne, bo mi wypadł mikrofon i pewnie nic nie będzie można z tego zmontować. Ale pokażę Wam, jak to się ostrzy. Nie ostrzymy w tą stronę, dlatego że powstają rysy poprzeczne, a tego nie powinno być, dlatego że one mają bardzo duży wpływ później na kształt łuku, tylko ostrzymy w tą stronę. Rysy wtedy powstają w, tą, w ten sposób. Im drobniejszy ten kamień, czyli bardziej ściernica, jak to profesjonalnie się nazywa, tym lepiej, dlatego że płytsze rysy powstają. Taka maszyna, jak ja mam tutaj Parkside'a, w zupełności wystarcza, więc nie musicie kupować jakiejś profesjonalnej. Oczywiście do ostrzenia elektrod są profesjonalne e, ostrzałki, ale to nawet nie, nie wszystkie zakłady mają, w większości się stosuje coś takiego. Nie używamy na pewno szlifierki kątowej. Szlifierka kątowa ma obrotów w okolicach tam dziewięciu do jedenastu tysięcy, nawet jeżeli ma regulowane, to i tak mamy wirujący dookoła, czyli tak jakbyśmy w tą stronę ostrzyli. Na sześciomilimetrowej tarczy generalnie będzie bardzo ciężko, będzie bardzo słaba kontrola nad tym, ile zjechaliśmy. Tutaj mamy na tym, z tego co widzę, dwa tysiące dziewięćset pięćdziesiąt obrotów, czyli to nie jest jakieś tam specjalnie wielkie, zresztą zobaczcie. Mamy ostro naostrzoną, to jest elektroda złota. Dobra rada, nigdy nie ostrzy elektrody, no nie wyhałasuje się, dobra. Nigdy nie ostrzy elektrody z dwóch stron, bo jej nie poznacie, co to jest za elektroda, jeżeli będzie, więc zawsze ostrzymy elektrodę tylko z jednej strony. dwa cztery złota i na tej będziemy dzisiaj pracować, na tym, na tej blasze, bo to właściwie rozetnę za chwilę. Czwórce. Próbki, a to za chwilę. Kosmicznie gorąco jest. Próbki spawalnicze wykonuje się na szóstce i jakkolwiek by to nie zabrzmiało, po ukończeniu kursu, po wykonaniu próbki spawalniczej, która jest robiona w pozycji naściennej z dołu do góry, e, macie uprawnienia spawanie doczołowe i mm, kątowe blach i rur. Ja mam wielościegowe akurat. Jedno i wielościegowe. I teraz po takim kursie przyjmuje się, że Wy macie zdobyte uprawnienia, a nie umiejętności, więc troszeczkę ten kurs jest według mnie krótki, no ale tak naprawdę praktyki praktykę zdobędziecie przy spawaniu, a nie, przy, nie na kursie. Na kursie zdobywacie tylko uprawnienia. To jest tak jak z prawem jazdy. Idziecie na kurs prawa jazdy i zdobywacie prawo jazdy, a nie umiejętności do jazdy. Dobra, dlatego jest właśnie ta, ta powiedzmy mini szkółka. I e, ja idę rozciąć teraz tą blachę i przygotować ją do spawania. No i przystępujemy do spawania i będę tłumaczył co i jak, jak to wygląda, jak, to, jak do tego podejść. No to próbki mamy przygotowane. Ta jest tak słabiej przygotowana, ale ją wykorzystamy do spawania M M A, do próbki. Co będziemy robić? Będziemy mniej więcej coś takiego spawać, tylko niestety, ale przy T I G-u bardzo ważne jest, żeby tutaj tej szczeliny nie było, więc będę musiał to sobie podszlifować jakoś tak, żeby... Chyba że... O, dobra, to tak zrobimy. Mniej więcej w tej pozycji będziemy spawać, ale najpierw na tej blasze, którą będziemy dospawywać, pokażę Wam, jak mniej więcej prowadzić palnik, bo jeżeli ktoś Wam powie, że palnik prowadzimy w ten sposób, czyli że sobie kulamy go, to naprawdę yy, na samym początku, jak Wam takie rzeczy mówi, to nawet gościa nie słuchajcie dalej. Dlatego, że przede wszystkim najpierw trzeba wyrobić sobie rękę tak, żeby mieć tutaj pełną kontrolę. Tak, ja w ten sposób zawsze robię. Jak macie giętki palnik, to no jest o tyle lepiej, że możecie sobie go dostosować. I teraz tak, pierwszy ruch zaczynacie w tej pozycji, czyli mamy mniej więcej dziewięćdziesiąt stopni. Mniej więcej mówię. Jak się wybłyszczy, a to od razu będziecie widzieć, to przechylacie sobie delikatnie. Tutaj jest mniej więcej jakieś piętnaście do dwudziestu paru stopni, zresztą chyba widać. Ważna rzecz, nie uderzacie elektrodą, bo to nie jest T I G lift, tylko normalny, czyli zajarzenie mamy przez przycisk, to jest jedna rzecz. Druga rzecz jest taka, że żeby wyrobić sobie rękę, najpierw nie dodajecie drutu. Drut dodajemy dopiero w momencie, kiedy macie wyrobioną tą rękę, wyrobiony ten ruch, którym będziecie pracować. Ja Wam dzisiaj pokażę różnicę pomiędzy spawaniem zwykłym, czyli gdzie rękę prowadzę i mamy cały czas łuk, no za ścianą coś jedzie, a tym, jak będzie wyglądała spoina w takim trochę prze-, przegiętym, ale pulsie, żebyście zobaczyli sobie, co można osiągnąć, nawet e, no nie dodając drutu, tak. Mam nadzieję, że coś będzie widać, będę starał się, żeby coś było widać, bo jednak przy T I G-u mamy duże rozjaśnienie. I teraz kolejny temat, który jest bardzo ważny, nie wiem, czy mówiłem, czy nie, przyłbica. Ta, nie wiem, czy to zobaczycie, na pewno się odbija tutaj teraz.
Tu są sensory. Tu, tu, tu i tu. Bardzo ważna rzecz to jest czas reakcji i bardzo ważna rzecz to jest to, żeby była czterosensorowa. Jeżeli te sensory sobie zakryjecie, to ten jeden Wam ją ściemni. Jeżeli będziecie mieli dwa sensory, które są najczęściej tutaj, macie jakąś przesłonę, to macie efekt olśnienia tak zwany. I nic nie widać, a następny dzień to jest tragiczny. Dobra, włączamy maszynę. Oczywiście Torrosa. Z racji, że ja będę robił na tej blaszce, to tak żebyście widzieli, to sobie ją, no dobra, w ten sposób jakoś położę. Blachę mamy czwórkę, te sto dwadzieścia amper jest spoko. Przy tigu dwutakt, albo nie, zrobimy sobie w czterotakcie, dlatego że ja będę jechał cały czas. Prąd stały. Możemy sobie tutaj pokręcić trochę, ale jest ok. Więc zabieramy się za pracę. Te próbki odsuwam. Tylko przestawimy kamerę, żebyście trochę więcej widzieli. O właśnie. Dobra. Zwróćcie uwagę, o ile będzie to widać, jak trzymam yy, uchwyt. Hmm. Coś by się tu przydało, ale dobra, powiedzmy, że będzie ok. I teraz tak, grzejemy. No niestety jest za mały prąd. Zwiększamy go sobie na jakieś tam te sto sześćdziesiąt amper, czyli z przelicznika czterdzieści amper na milimetr. Jeszcze mało. sto osiemdziesiąt amper. Dobra, narasta nam prąd. A już teraz widzę, że jest za wysoki. Mam nadzieję, że widać to po, po powstaniu jeziorka coś takiego jest. Przy czterotakcie przyciskamy i puszczamy uchwyt. Jeszcze raz. No i jest sto sześćdziesiąt. Ja sobie teraz pojadę z tym. Troszeczkę za wysoko mam, bo już widzę, że mi płynie. Czyli robimy, wracamy do, troszeczkę się materiał też rozgrzał. Dobra, i obok. Pojawia się jeziorko, pochylam delikatnie i sobie jadę. I to wszystko widać.
I wygaszam przyciskiem. Dobra, niech się zrobi, niech się wychłodzi trochę. Jak widać, przetop jest ogromny, tak jak zresztą tutaj widać, początek jest zawsze słabszy. Widać? Widać. I tego typu rzecz, zresztą widać, że powstaje łuska. Teraz tak, przestawimy sobie maszynę. Ja tylko kamerę przestawię. Dobra. Przestawiamy sobie maszynę na spawanie w pulsie. I teraz lecimy z ustawieniem, czyli start, amperaż startu, powiedzmy, że no z racji, że ten materiał jest grubszy, no to trzydzieści amper, czas narastania tego prądu i osiągamy w górnym, zrobimy sobie mniej, żeby było bardziej to widoczne, sto dwadzieścia amper. Później mamy procent, jaki to ma wychodzić. pięćdziesiąt na pięćdziesiąt zrobimy, będzie lepiej. Częstotliwość na jak najmniejszą, żebyście też to widzieli. Prąd bazy, jeżeli tam mamy sto dwadzieścia, tu zrobimy sześćdziesiąt. Opadanie w czasie, do ilu amper i postgaz. Dobra. I lecimy z tym. Oczywiście przestawię kamerę, żebyście też coś widzieli. I widać teraz tak, jak błyska sobie pięknie. I zaraz zobaczycie, jaki jest efekt tego. I wygaszamy. I teraz patrzcie. Tu mieliśmy normalnie, czyli mamy mniej więcej zalane. Tutaj powstaje nam łuska. W zależności od tego, jak będziemy regularnie przesuwać się, tak ta łuska będzie powstawała. Jeżeli drut będziemy dokładać, to też w momencie, kiedy mamy wyższy amperaż, czyli ten sto dwudziestoamperowy, tak jak tutaj mieliśmy przed chwilą. Dobra. Eee, to teraz ja wezmę sobie tylko drut. Jakiego drutu używam? Żółte tuby. E S A P. Innego nie biorę. Tu mam akurat dwójkę drut. I też bardzo dobra rada dla wszystkich, którzy spawają. Chwila, poprawię mikrofon. Robimy coś takiego. Zawsze mamy, może ktoś nam podejść z boku. Za każdym razem. Zaginamy. Jeżeli coś, to nikomu do tego w oko nie wbijemy, tak?
Teraz sobie przestawię. Oj, poleciało. Dobra, na zwykły prąd troszeczkę zmniejszymy ten amperaż na sto dziesięć amper i jedziemy. Prąd, y, drut dodajemy dopiero w momencie, kiedy widzimy jeziorko, ale chyba przegiąłem z tym. Nie, dobra. I dodajemy. I wygaszamy sobie. E, teraz tak. Tego pewnie nie było widać. Drut podajemy mniej więcej pod kątem piętnaście do trzydziestu stopni, jeżeli spawamy na płasko. I teraz zobaczcie. Mam nadzieję, że widać. Ten drut nam tu powstał. Zobaczcie, że tutaj mamy przetop. Czyli wszystko jest tak, jak powinno być. No i teraz sobie ją opuściłem, to jej nie podniosę, taka jest gorąca. Dobra. Eee, jeszcze Wam pokażę, jeżeli my włączymy teraz puls, przelecimy sobie po ustawieniach. sto dziesięć, pięćdziesiąt, ustawienia zostają. Dobra. I teraz Wam pokażę, jak to wygląda, jak będzie to wyglądało. Od razu obok pojedziemy. Jak to będzie wyglądało przy pulsie. Też spawamy w czterotakcie. Trochę nierówno mi poszło, ale dobra. Wystygło. Dobra. Tutaj mamy mniej więcej lane, tak? Tutaj powstaje nam łuska. Oczywiście ten amperaż troszeczkę zwiększymy i za chwilę jeszcze raz to zrobimy. Ten górny oczywiście zrobimy sobie na sto trzydzieści amper i jedziemy jeszcze raz. Jedziemy obok.
Chyba bardziej widać tą łuskę. Nie jest to prosto, nie jest wygodnie. Generalnie do spawania tigiem fajnie jest, jak siedzicie i macie podparte ręce. Rewelacyjnie wtedy jest. Teraz jest tak, jak jest. No. Dobra, tak czy inaczej przetopy mamy, więc generalnie jest ok. Jak wygląda próbka spawalnicza? To niech się nam trochę wychłodzi. Zobaczymy, czy tutaj sobie gdzieś tam połączymy, tak żeby było... Dobra. Próbki są spawane pionowo. Widać? Tak, o, w ten sposób. Ja teraz sobie ją połączę. Mhm. Ale puls nie jest mi potrzebny. Ok. Mamy nasz pion. Jest szczelina, generalnie może być to słabe. Trochę niewygodnie mi będzie z tej pozycji. O. Dobra. Zjedziemy więc przy yy, próbkach, które spawamy na egzaminie, spawamy w ten sposób, dodajemy drut od góry. Nie będę w tym momencie dodawał drutu do, yy, od góry, od dołu do, yy, do góry w żaden sposób. Nawet na egzaminie nie próbujcie robić tego z dołu na, na górę, bo pamiętajcie, że to są specjaliści, spawalnicy, którzy zobaczą to. Dobra, mnie za bardzo nie będzie widać, ale próbkę zobaczycie.
Ok. Niech chwilę się wystudzi. I teraz tak. Tego typu próbka jest generalnie niedopuszczalna, bo mamy podtopienie, ale pamiętajcie o tym, że nie dodawaliśmy żadnego e, materiału do spawania. Więc e, myślę, że i tak jest w miarę. E, po tej stronie się pojawiają nam podtopienia, dlatego że mamy wysoki amperaż, sto trzydzieści amper. No i nie dodajemy materiału, tak? E, więc no, przetop to tutaj jest na sto procent, zresztą widać też strefę przegrzania. Ja idę i pewnie po drugiej stronie zrobię półautomat. Będziecie widzieć, jak to wygląda przy półautomacie. A blachę, taką pewnie gdzieś stąd tutaj sobie wezmę, e, zrobię elektrodą i zaraz przynoszę i porównamy sobie te trzy metody spawania. No to mamy. Teraz zobaczcie sobie czystość. Tu mamy tiga. Bez dodawania pro-, e, drutu. To jest bardzo istotna rzecz. Więc mamy podtopienia. Przy dodawaniu drutu byłoby trochę inaczej, ale na początek próbujcie w ten sposób bez dodawania drutu. Obok, czyli tutaj, mamy e, półautomat. Również spawany, o, jeszcze gorący. Również spawany w pozycji takiej jak przy e, tigu. Ja go sobie położę, dlatego żebyście, że będzie lepiej oświetlony. I teraz zobaczcie. To jest spawane na trójkąt, czyli wezmę sobie elektrodę. Ruch mamy mniej więcej taki. Tak, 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 tak. W ten sposób wygląda. E, ustawienia oczywiście na Torosie, no bo innej maszyny nie, nie używam już. Mm, ustawienia cztery i pół metra na minutę przy ustawieniach fabrycznych synergicznych, czyli no, no wygląda to bardzo ładnie. Zresztą, zresztą sami możecie zobaczyć, że fajna jest łuska, ale to już też zależy trochę od prowadzenia palnika, nie? Tutaj trochę mi się rozlało, ale dobra. Czyli mieliśmy piękną, czystą spoinę. Mieliśmy spoinę, no, półautomatem, gdzieś tam jakieś odpryski się pojawią, chociaż przy torosie jest bardzo mało. I teraz zobaczcie, to już jest pozbawiona w zasadzie żużlu. Tu jeszcze są końcówki tego żużlu. Spawanie elektrodą. Też torosem. Eee, No ja rzadko spawam elektrodą, ale gdzieś tam, no powiedzmy, że no czegoś tak, to jest typowo konstrukcyjne spawanie, to jest ta elektroda, którą spawałem, rutylowa. Prąd spawania sto trzydzieści amper. Nawet gdzieś tam mi widzę, że no tutaj nie bardzo, ale te dwa ściegi powiedzmy, że poszły, tutaj jest to niedopuszczalne, ale to się robi płytki wybiegowe przy tego typu e, spawaniu. Czyli teraz sobie zestawcie, albo ja Wam zestawię trzy meto- dwie metody i zobaczcie. TIGA i M M A. No jest różnica, prawda? No dobra, to przystępujemy do podsumowania. Eee, dzisiaj spawaliśmy na grubych blachach. Z racji, że to spawanie czarnej stali to jest głównie spawanie też przy samochodówce, to pozostaje pytanie, czy da się TIGiem spawać samochodówkę? Ja Wam tylko na chwilę obecną odpowiem, że da się. Eee, niezależnie czy to będzie aluminium, czy to będzie nierdzewka, życzę Wam, żebyście robili DeLoreana, który jest cały z nierdzewki. Eee, czy to jest blacha mm, zwykła czarna? Da się jak najbardziej. Stosujemy troszeczkę inną metodę. Pokażę ją, może nawet przy następnym filmie, bo aluminium sobie zrobimy oddzielnie. A przy, w następnym filmie będziemy się zajmować nierdzewką i troszeczkę może uda się pogadać o kolorowaniu spoiny. Więc gdzieś tam porozmawiamy sobie na ten temat i pokażemy. I od razu też Wam wtedy pokażę tak zwany cold welding. Mhm. Takie fajne, mądre słowo gdzieś tam może się przewinąć. I bardzo często sprzedaje się specjalne maszyny do cold weldingu. To Wam powiem, że torosem da się. Mhm. Dobra. Jak się podobało? Proszę o łapkę w górę, zostawcie komentarz. Jeżeli macie ochotę, to udostępcie, udostępnijcie. No, udostępnijcie ten film. Eee, a jeszcze o przepływie gazu. Dzisiaj stosowaliśmy elektrodę dwa cztery, dysza zero siedem, oczywiście łącznik i tulejka zaciskowa też pod to. Korek mamy długi. Eee, przepływ gazu był dwanaście litrów na minutę. Oczywiście czysty argon. Więc dzięki bardzo za oglądanie. Ten film się pewnie ukaże w sobotę wieczorem. No. To jak będziecie sobie oglądać pewnie z męskiego grania e, streama, to tam później możecie sobie obejrzeć e, ten odcinek. Trzymajcie się. Hej!